Cześć, zapraszam Was na rozwiązywanie egzaminu na prawo jazdy w czasie rzeczywistym, tak jak wygląda on na egzaminie państwowym, 32 pytania. Jeżeli przygotowujecie się do egzaminu na prawo jazdy, to oczywiście przypominam, że w naszym serwisie ltesty.pl, w naszej aplikacji znajdziecie całą aktualną bazę pytań. W opisie też jest informacja, jak możecie uzyskać zniżkę na zakup dostępu do bazy. Gratuluję wszystkim, którzy ostatnio zdali swoje egzaminy. Dziękuję za komentarze. I co będziemy rozwiązywać? Testy, próbny egzamin i rozwiąż. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zastosować się do żółtych znaków poziomych? Tak jest. Pamiętajmy, że żółte znaki mają pierwszeństwo przed znakami białymi, więc tak, jak najbardziej mamy obowiązek. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd przed widoczną linią ciągłą? Chodzi o tą linię. Oczywiście jest to linia bezwzględnego zatrzymania, znak stop. Tak, mamy obowiązek. Czy w tej sytuacji wolno Ci zawrócić? Czekamy, co będzie na końcu filmu. Podwójna linia ciągła, tutaj nie, absolutnie nam tu nie wolno zawracać. Czy w tej sytuacji wolno Ci zmienić pas ruchu na prawy? I tutaj widzimy, że cały czas mamy linię przerywaną, więc tak, jak najbardziej możemy zmienić ten pas ruchu. Czy w tej sytuacji wolno Ci zrezygnować z użycia kierunkowskazu, zanim zmienisz pas ruchu? Zmieniamy pas ruchu. Przy każdej zmianie musimy używać kierunkowskazu, więc nie, nie wolno z tego zrezygnować. Czy wolno Ci zatrzymać się w tym miejscu na jezdni? Możemy zatrzymać się na jezdni wzdłuż linii ciągłej tutaj, więc nie, nie możemy się zatrzymywać. Czy w tej sytuacji kierujący pojazdem numer 1 ma obowiązek zjechać w prawo? To jest ten numer 1. Tak, tutaj musi zrobić korytarz życia, jak najbardziej ma obowiązek zjechać w prawo. Czy ten znak ostrzega o skrzyżowaniu z drogą podporządkowaną występującą po prawej stronie? Tak jest i to będzie za 100 metrów. Czy w tej sytuacji po wykonaniu manewru wyprzedzania masz obowiązek zjechać na prawy pas ruchu? Tak jest, jak najbardziej powinniśmy wrócić na prawy pas ruchu. Czy masz prawo cofać pojazdem na drodze ekspresowej? Nie, nie wolno nam cofać na drodze ekspresowej. Czy w przedstawionej sytuacji kierujący obowiązany jest przepuścić pojazd z prawej strony? Tak, tutaj jest taka jakby sytuacja równorzędna, więc tak, mamy obowiązek przepuścić go z prawej strony. Czy w przedstawionej sytuacji wolno Ci skręcić w prawo w najbliższą jezdnię? Nie, mamy zakaz skrętu w prawo.
Czy w widocznej sytuacji masz prawo zawrócić na najbliższym skrzyżowaniu? Nie możemy, bo mamy tutaj zakaz skrętu w lewo, więc nie wolno nam zawracać również. Jedziesz na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa kierującemu motocyklem? Motocyklista jest tu z naszej prawej strony, a jest to skrzyżowanie równorzędne, więc tak, mamy obowiązek mu ustąpić. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zmniejszenia prędkości? Dojeżdżamy do przejścia dla pieszych, ale jest one puste, więc nie musimy zmniejszać prędkości. Czy dojeżdżając do przejścia dla pieszych, na które wchodzi osoba niepełnosprawna używająca specjalnego znaku lub osoba o widocznej ograniczonej sprawności ruchowej, powinieneś wziąć pod uwagę, że będziesz musiał zatrzymać pojazd? Tak, jak najbardziej powinniśmy to wziąć. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować jedynie ostrożność? Zobaczcie, ten sam film, to samo przejście, ale pytanie jest już o ostrożność. A przed przejściem dla pieszych na przejściu zachowujemy szczególną ostrożność, a nie jedynie ostrożność, więc nie. Czy przejeżdżając przez przejazd kolejowy masz pierwszeństwo przed nadjeżdżającym pojazdem szynowym? No nie, oczywiście, że nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Tam było ważne na początku, że wjechaliśmy na rondo i już jesteśmy na tym rondzie, więc a ci, którzy wjeżdżają, muszą ustąpić pierwszeństwa, więc nie, nie musimy ustępować. Tutaj my mamy pierwszeństwo. Czy masz prawo wjechać na przejazd kolejowy w czasie podnoszenia zapór przez pracownika kolejowego? Nie, nie możemy wtedy wjeżdżać. Jaki odstęp należy zachować podczas wymijania? A. Co najmniej 1 metr, B. Co najmniej 2 metry, C. Bezpieczny. Podczas wymijania zachowujemy odstęp bezpieczny. Tutaj przepisy nie mówią o żadnej konkretnej odległości. Dlaczego układanie na boku osób nieprzytomnych i oddychających jest bezpieczne? A. Ponieważ zapewnia poszkodowanemu największy komfort oczekiwania na pogotowie. B. Ponieważ zabezpiecza przed urazami kręgosłupa szyjnego. C. Ponieważ zapobiega niedrożności dróg oddechowych i zachłyśnięciu. Ponieważ zapobiega niedrożności dróg oddechowych i zachłyśnięciu, czyli odpowiedź C. Na co przede wszystkim może mieć wpływ nieprawidłowe ustawienie lusterek zewnętrznych w pojeździe samochodowym? A. Na bezpieczeństwo w czasie zwiększania prędkości. B. Na bezpieczeństwo podczas zmiany pasa ruchu. C. Na bezpieczeństwo podczas wymijania. No najistotniejsze będzie z tych trzech na bezpieczeństwo podczas zmiany pasa ruchu, czyli odpowiedź B. Jakiego sygnału dźwiękowego możesz używać w pojeździe samochodowym? A. O zmiennym tonie, B. O dowolnym tonie, C. O ciągłym, nieprzeraźliwym tonie. Możemy używać tego o ciągłym, nieprzeraźliwym tonie, czyli odpowiedź C.
W jakich przypadkach organ upoważniony do kontroli drogowej może zatrzymać kierującemu pojazdem prawo jazdy? A. W przypadku ujawnienia czynu polegającego na przekroczeniu dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż 50 km na godzinę od dozwolonej. B. W przypadku ujawnienia czynu polegającego na dwukrotnym przekroczeniu dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż 30 km na godzinę. C. W przypadku ujawnienia czynu polegającego na przekroczeniu dozwolonej prędkości w obszarze zabudowanym o więcej niż 30 km na godzinę. No jest to przekroczenie o więcej niż 50 km na godzinę od dozwolonej na obszarze zabudowanym, czyli odpowiedź A. Który bieg jest właściwy do rozpoczęcia jazdy samochodem osobowym na suchej nawierzchni? A drugi, B pierwszy, C ten, na którym jazda została zakończona. Bieg pierwszy, czyli odpowiedź B. W której z wymienionych sytuacji potwierdzenie zatrzymania prawa jazdy uprawnia do kierowania pojazdem w ciągu 7 dni? A. Gdy upłynął termin ważności prawa jazdy. B. W przypadku przekroczenia przez kierującego 24 punktów za naruszenie przepisów ruchu drogowego w okresie 5 lat od wydania skierowania na kurs reedukacyjny. C. Gdy wobec kierującego wydane zostało postanowienie o zatrzymaniu prawa jazdy. To potwierdzenie uprawnia do kierowania pojazdem w ciągu 7 dni, gdy upłynął termin ważności prawa jazdy, czyli odpowiedź A. Kiedy wolno przewozić samochodem ciężarowym na przednim siedzeniu dziecko mające poniżej 150 cm wzrostu, przytrzymywane jedynie za pomocą pasów bezpieczeństwa? A. Jeżeli dziecko ma co najmniej 135 cm wzrostu. B. Jeżeli w samochodzie tym nie ma możliwości zamontowania fotelika bezpieczeństwa. C. Jeżeli dziecko ma zaświadczenie lekarskie o przeciwwskazaniu do przewożenia w foteliku bezpieczeństwa. Jeżeli ma takie zaświadczenie, to wtedy możemy je tak przewozić, czyli odpowiedź C. Z jaką prędkością wolno kontynuować jazdę samochodem osobowym za tymi znakami? A. 30 km na godzinę do najbliższego skrzyżowania, a następnie 50 km na godzinę. B. 30 km na godzinę do tablicy z nazwą początku miejscowości, a następnie 90 km na godzinę. C. 30 km na godzinę na całym odcinku drogi biegnącej na obszarze zabudowanym. Te znaki są razem, więc będzie to 30 km na godzinę na całym odcinku drogi biegnącej na obszarze zabudowanym, czyli odpowiedź C. Jaką funkcję pełni dobrze ustawiony zagłówek w razie wypadku drogowego? A. Chroni czubek głowy, B. Chroni kręgi szyjne, C. Chroni plecy. Powinien chronić nam kręgi szyjne, czyli odpowiedź B. Jaki odstęp musisz zachować od omijanej przeszkody? A. 1 metr, B. Bezpieczny, C. 1,5 metra. Odstęp bezpieczny, odpowiedź B. Którą z tych czynności masz obowiązek wykonać podczas wyprzedzania samochodem osobowym we mgle poza obszarem zabudowanym? A. Dawać krótkotrwałe sygnały świetlne. B. Dawać krótkotrwałe sygnały dźwiękowe. C. Wyłączyć tylne światła przeciwmgłowe niezależnie od stopnia ograniczenia widoczności. We mgle poza obszarem zabudowanym dobrze jest dawać krótkotrwałe sygnały dźwiękowe, czyli odpowiedź B. To było ostatnie. Tak jest. 74 punkty, to znaczy, że odpowiedzi do wszystkich pytań, tak jak widzimy tutaj, były prawidłowe. Możemy tutaj podejrzeć test, możemy go również powtórzyć.
Dziękuję bardzo za wspólne rozwiązywanie. Zapraszam do naszych mediów społecznościowych, zapraszam do naszego serwisu. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmie.